W dniu dzisiejszym dokonujemy oględzin auta, które bardzo długo stoi. Klient niestety kochał bardzo to auto, ale nie będzie już mógł niestety nim się poruszać. I padła decyzja, żeby wykopać je z czeluści z sopockiego miasteczka. I trafi do nas na polerowanie, czyszczenie, serwis, a następnie będziemy dokonywać sprzedaży tego auta. Auto jest w 100% oryginale 2.8. Pełną historię opowiemy Wam później, ale piękny projekt nam się szykuje i fajne auto trafi w ofertę sprzedażową za jakiś czas. Tak więc zaglądajcie do nas. Serdecznie zapraszamy na Instagram i na YouTube'a.